Czujesz się wykończony wszystkimi tymi brzęczącymi nad tobą zmartwieniami, tak jakbyś utknął w niekończącej się nocy, z której nie umiesz uciec? Witaj, nazywam się Radosław i jestem Ci bardzo wdzięczny za to, że dołączyłeś do mnie w tej podróży do stworzenia takiego sposobu myślenia, nastawienia, które ja nazywam CanDoMindset, czyli takiego, który będzie Cię wspierać, nieważne jaki, jaki cel sobie postawisz w życiu do osiągnięcia. I często właśnie w tej naszej drodze do osiągania naszych celów możemy się spotkać z sytuacjami, gdzie czujemy się przytłoczeni wręcz wszelkiego rodzaju zmartwieniami, wszelkiego rodzaju niepewnościami, negatywnością, które prowadzą nas do jeszcze większej, jeszcze większego braku satysfakcji i frustracji. Ponieważ coś nie wyszło, coś poszło nie tak, coś poszło niezgodnie z naszym planem. Wiem z doświadczenia, jak to jest. Nieraz przechodziłem przez takie sytuacje, nawet teraz, w chwili obecnej. Kilka rzeczy nie wyszło tak, jak sobie zaplanowałem. No i szczerze mówiąc, sytuacja jest niewesoła. Ale pomimo to, pomimo tego wszystkiego, chodzi o to, żeby mieć tą wiarę, mieć to zaufanie, że wszystko będzie dobrze. Że tak jak ja wierzę, masz w sobie potężną moc, która pomoże ci przezwyciężyć wszelkie trudności. Możesz sobie zadawać pytanie, no ale jak mam odpuścić? Ja sobie zadawałem o, przez lata. Co to znaczy w ogóle odpuścić? Może, może jest jakiś dobry powód, żeby się trzymać tego wszystkiego. No powiedz mi, jest? Jaki może być dobry powód trzymania się tych wszystkich zmartwień, niepewności, negatywności? Zastanów się, jaki może być dobry powód, powód tego trzymania się. To, że masz odpuścić coś, to, że masz odpuścić te, te zmartwienia, nie oznacza, że zignorujesz problemy. Nie oznacza, że zakopiesz je gdzieś pod ziemią, czy tam schowasz pod dywan, wsuniesz, tak? Nie, to nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby podejść do tych problemów z takim spokojem i jasnością umysłu, co chcesz zrobić, jak możesz postąpić w danej sytuacji, jaki jest twój następny krok, jaki masz plan. Zapytaj sam siebie, jak takie uczucie prawdziwej radości, prawdziwej satysfakcji będzie dla ciebie wyglądać, jak się będziesz wtedy czuł, co ci to da.
Ponieważ tak jak powiedziałem, ja głęboko wierzę, że bez względu na twoją sytuację, bez względu, bez względu na całą tą ciemność, która cię otacza, masz w sobie siłę, masz w sobie to światło i tą siłę, żeby przebić się przez to wszystko i stworzyć dla siebie życie takie, o którym marzysz, takie, na które zasługujesz. Więc jesteś gotowy? Jesteś gotowy, żeby odpuścić? Co możesz zrobić? Weź pięć głębokich oddechów. oddechów. Zastanów się i zaakceptuj po prostu, że te wszystkie brzęczące myśli, brzęczące pszczółki, takie szerszenie zmartwień, frustracji, one są. Po prostu to zaakceptuj. Tak, jestem, czuję zmartwienie, tak, czuję frustrację z takiego czy innego powodu. Po prostu to zaakceptuj. To jest pierwszy krok. Następnie weź kolejne pięć oddechów. I z każdym oddechem wyobraź sobie, że uwalniasz jedną z tą, jednego tego szerszenia, jednego tego, jedno, jedno to zmartwienie. Możesz zrobić seryjnie pięć, pięć, a możesz po prostu skupić się na jednym, takim najbardziej trapiącym cię problemie, zmartwieniu, które masz i skupić się, że wypuszczasz ten, ten jeden. Jest kilka metod. Możesz, tak jak mówię, wypuszczać pięć kolejnych zmartwień, a możesz skupić się i za każdym wydechem wyobrażać sobie, że część tego jednego wielkiego zmartwienia odchodzi od ciebie. Powtarzaj to ćwiczenie przez kilka minut i skup się, skup się na tym, jak się czujesz tu i teraz, w chwili obecnej. A gdy otworzysz swoje oczy, gdy skończysz to ćwiczenie, zacznij się sam pytać, jakie możliwości cała ta sytuacja przyniosła, jaką lekcję. Ja wiem, że czasami bywa tak, że no ale tu nie ma lekcji. Jakie możliwości? Nieraz przez to przechodziłem. Nieraz dzień w dzień zadawałem sobie pytanie, gdzie jest ta lekcja? Nawet teraz w obecnej sytuacji jeszcze nie wiem, jaką mam lekcję w tym momencie. Jeszcze nie wiem. I codziennie w moim dzienniku wypisuję pytanie, jaka jest dla mnie ta lekcja. Codziennie także pytam się wszechmocy, wyższych instancji, podświadomości, powiedzcie mi, poprowadźcie mi, pokażcie mi, jaka jest moja lekcja w tym wszystkim. Co, czego mam się nauczyć, co mam przepracować. Ale zadając to pytanie, zadawaj je także, zadawaj je z wiarą, że ta odpowiedź do ciebie przyjdzie, bo ona przyjdzie, może nie od razu. To może być we śnie, to może być przez jakiś dziwny sygnał, znak. Przeczytasz coś, usłyszysz coś.
Fragment piosenki, fragment książki. Bądź otwarty. Bądź otwarty na przyjęcie tej wiadomości i w momencie, gdy ją znajdziesz, w momencie, gdy zrozumiesz, jaka jest lekcja, będziesz miał takie, aha, to jest to. Więc przyjacielu, bez względu na to, przez jakie zmagania, z czym się, z czymkolwiek się teraz zmagasz, bez względu na to, jakie wyzwania są teraz przed tobą. Pamiętaj, że tak samo jak po nocy przychodzi dzień, jak to mówi Budka Suflera, jak śpiewała Budka Suflera, tak samo po tych wszystkich zmartwieniach, po tych lekcjach, które są teraz dla ciebie do przepracowania, znajdziesz radość i szczęście, tą prawdziwą radość i to prawdziwe szczęście. Więc bądź wytrwały i dąż do tego, by znaleźć tą lekcję, którą masz przepracować i przepracować ją jak najlepiej. Bo ja wiem, że masz wystarczająco siły, wystarczająco światła, wystarczająco mocy i wsparcia. Więc trzymaj się nadal i z tym wszystkim życzę Ci wielu błogosławieństw.